Proszę Państwa, powiem szczerze, uwielbiam ten moment, gdy oczekiwania dobiegają końca. Przed meczem każdy lubi dzielić się swoimi przemyśleniami, swoimi analizami, ale teraz przyszedł czas na ich konfrontację z rzeczywistością. A my przekonamy się, kto wyjdzie z tarczą. Jest mi niezmiernie miło zaprosić Państwa na to spotkanie na Vitality Stadium. Obyśmy oglądali Grad Bram. Znamy już jedenastkę Bournemouth. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore za...
Teraz Gabriel Martinelli. Gabriel Martinelli. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. Jeśli to strzelą, zyskają większą przewagę w tym meczu. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Uwaga! Może strzelać! Piąstkuje! Niebezpieczeństwo oddalone. Za moment rzut rożny. Tym karnym może dać swojej drużynie prowadzenie trzy do zera. Tak jest! Trafiony, zatopiony! Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce. Saka otrzymuje podanie. Bukayo Saka! Jak to nie wpadło? Do Hakimiego. Ale nic z tego! Ostatni gwizdek. Arsenal zdobywa w dzisiejszym spotkaniu trzy punkty.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni za...
Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy... Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się... Uwaga, okazja na prowadzenie! Uwaga, piłka za plecy obrońców. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Victor Osimhen?
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Teraz Osimhen. Gabriel Martinelli. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu. Saka otrzymuje podanie. Saka, okazja! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Declan Rice przy piłce. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Uwolnił się spod krycia, okazja! Wciąż może być ciekawie, ale bramkarz teraz. I to już koniec spotkania, a zwycięzcami są tu dzisiaj kanonierzy.
Dzisiaj widzieliśmy, jak wiele znaczy dla drużyny korzystny wynik na początek. Po tym meczu zespół ma już dwa zwycięstwa w dwóch meczach i nie wydaje się,